Cześć, z tej strony Darek z Enlinado. Uwaga, bo to, co powiem, będzie niedorzeczne. Dzięki tym trzem frazom dogadasz się w każdym języku świata. Wiem, że brzmi to jak totalna ściema, ale zaufaj mi, mówię to z pełną odpowiedzialnością, podpisuję się pod tym rękami i nogami. Wiem, że też ta metoda może mi, mówiąc kolokwialnie, zabrać chleb, ponieważ tutaj przedstawiam Ci taki sposób, dzięki któremu na dobrą sprawę nie musisz uczyć się języków. Owszem, to jest duże pójście na łatwiznę i pójście na skróty, ale przedstawiam Ci tutaj myślenie, podejście do komunikacji ogólnej. Nie tylko do nauki języka, nie tylko do nauki słów, zwrotów, ale przede wszystkim do porozumiewania się z drugim człowiekiem, a to jest najważniejsze. Jeżeli nie masz talentów do języków, jeżeli w Twojej rodzinie jest ktoś, kto nie ma talentów do języków, boi się, twierdzi, że nie może się nauczyć pomimo wielu lat nauki, niech spróbuje od tego rozwiązania. Bo jeżeli to zmieni Twoje podejście w głowie, że nie słowa są najważniejsze, nawet nie zwroty są najważniejsze, a właśnie takie kombinatorstwo językowe, to zobaczysz, że później będzie o wiele łatwiej, bo wielu rzeczy nauczysz się przez przypadek. Mało tego, te trzy frazy przedstawię Ci w taki sposób i podam tutaj takie techniki ich zapamiętania, że nie ma mowy, żeby nie zapamiętać ich po obejrzeniu tego odcinka, jednorazowo. Jeżeli uczysz się angielskiego dosłownie od teraz, od kilkunastu sekund, to dzięki tym trzem frazom będziesz w stanie dogadać się na całym świecie. Nawet jeżeli krzywdząco uważasz siebie za totalne beztalencie językowe, nawet jeżeli mieszkasz za granicą 20 lat i nie jesteś w stanie się dogadać, czy w sytuacji, gdy masz niebawem wyjechać za granicę, na przykład do kraju anglojęzycznego, a nie umiesz zbyt wiele, to ten materiał jest dla Ciebie. I jeszcze dodam na koniec dla pewności, to nie będą podstawy podstaw typu mam na imię, jestem z Polski, bo takie rzeczy nie są najważniejsze. No ale jak to? Mam na imię? To nie jest istotne? Przecież możesz pokazać na siebie. Darek, Darek. I tyle. Każdy będzie wiedział, jak masz na imię. Darek, Polska, Poland, Lewandowski. I już każdy wie, skąd jesteś i jak masz na imię. Owszem, brzmi to łopatologicznie. Brzmi to bardzo surowo. I dzięki temu raczej nie zdasz matury z angielskiego. Natomiast wierz mi, że to właśnie od takiego podejścia zaczyna się przygoda z nauką języków, bo wtedy staje się to przyjemnością. I już nie przedłużając, bo już na pewno się niecierpliwisz. Zacznijmy od pierwszego zwrotu. Ten zwrot to, uwaga, uwaga, write it down. Za chwilę też podpowiem Ci taką mnemotechnikę, jak to łatwo zapamiętać. Dlaczego ten zwrot jest taki istotny? Ponieważ nawet jeżeli już coś umiesz z angielskiego, a ktoś do Ciebie coś powie, to wtedy ty, nie rozumiejąc tego i prosząc tę osobę, żeby to napisała na kartce, na telefonie, palcem na piasku czy patykiem na ziemi, wtedy widzisz, co tam jest napisane. Jeżeli masz możliwość sprawdzenia tego słowa czy tego zwrotu, choćby w jakimś translatorze, to wtedy to po prostu sprawdzasz. Sprawdzasz, co ta osoba do Ciebie mówi. I teraz jak to zapamiętać raz a porządnie? Gdybym miał na przykład nauczyć tego moją babcię, to powiedziałbym jej tak. Wyobraź sobie, że to write it down, to write, ono wygląda trochę jak wyryj. Takie write, wyryj to. Skojarz sobie z wyryj to gdzieś. Na kartce to wyryj, długopisem. Tylko że to W jest takie nieme, to jest takie bardziej write it down. Write it down. Takie wyryj to na dole, jakby wyryj to na dole kartki, tak sobie to można skojarzyć. Ok, mamy ten zwrot, ale to jest tylko rozwiązanie doraźne. Możemy przetłumaczyć w ten sposób jakieś krótkie zdania, pojedyncze słowa. Co dalej? Z dalszą rozmową. Tutaj przyda nam się słowo use.
Use, czyli używać. Zobacz, ono tak jakby się zaczyna na używać, use, używać, bo to właśnie oznacza to słowo use. Na upartego trochę podobne do USA, więc użyj angielskiego z USA, żeby czegoś używać. I tutaj napisałem wersję uproszczoną, użyłem słowa translator. Ja to wymówiłem w taki sposób, ty możesz powiedzieć translator, translator i też będzie super. So use a translator, we could say, albo na przykład konkretnie use Google Translate, czyli translatora Google'a, ale to może być każdy inny dowolny translator, który za darmo zainstalujesz sobie w swoim urządzeniu. Wierzę, że oglądając ten materiał z dużym prawdopodobieństwem korzystasz ze smartfona. Jeżeli nie, a wybierasz się gdzieś za granicę, to warto go uwzględnić, bo on pomoże Ci w życiu, pomoże Ci w mapach, pomoże Ci właśnie z dostępem do internetu, gdzie będziesz mieć nieograniczone źródło informacji na temat danego miejsca. No i pomoże Ci właśnie też w tłumaczeniu. So use a translator. Zapamiętaj tylko to używać i translator. Używać translator. To są dwa słowa kluczowe, które musisz zapamiętać. Wtedy nawet Ty możesz wyjąć swoje urządzenie i w czasie rzeczywistym, mówiąc do tego urządzenia w języku polskim, uzyskacie tłumaczenie na język Twojego rozmówcy. Ktoś powie, ale to nie jest nauka języka. Tak, to jest lifehack i tak jak mówiłem na początku, od tego wszystko się zaczyna. Ty masz to polubić. Ty masz sprawić, żeby to sprawiało Ci przyjemność. A później nauka, ten cały proces będzie tak naprawdę wypadkową Twoich rozmów, Twojej komunikacji, nowych i nowych słów i zwrotów. I na samym końcu ostatni zwrot, który już dopełni nam ten proces komunikacji z Twoim rozmówcą. Zapamiętaj przede wszystkim to. Say it. Say it, czyli powiedz to. To say, coś powiedzieć. It, czyli to zdanie, które przed chwilą zostało powiedziane przez Twojego rozmówcę. Bo w sytuacji, gdy masz już uruchomiony ten translator, wiele z nich ma taką opcję, że naciskasz mikrofon, mówisz i uzyskujesz automatyczne tłumaczenie do języka, w którym rozmawiacie. I działa to na odwrót. Osoba, która mówi w swoim ojczystym języku, ty otrzymujesz tłumaczenie na język polski. Oczywiście nie zawsze będą to dokładne tłumaczenia, najlepiej używać krótkich wyrazów, krótkich zdań, czasem nawet pojedynczych słów kluczowych, ale gwarantuję Ci, że się w taki sposób dogadacie. I teraz jak zapamiętać ten zwrot say it to my phone? Phone, dość proste. Phone, phone, telefon, prawda? To zapamiętasz. My, my, coś mojego, my phone. Natomiast to say it to. Popatrz, zrób sobie taką mnemotechnikę. Powiedz, będzie tutaj ukryte, powiedz se i to. Powiedz se i to do mojego telefonu. Powiedz se i to do mojego telefonu. Więc to powiedz wycinamy, powiedz say it to my phone. Zachęcam też do stosowania tego typu mnemotechnik, głupich skojarzeń, jakichś udziwnień, bo w wielu sytuacjach to pomaga nam zapamiętać jakieś jedno, konkretne, kluczowe słowo, które może uratować nam skórę w sytuacji kryzysowej. A ja jeszcze raz przypominam, to jest tylko rozwiązanie doraźne. Jeżeli musisz umieć angielski na wczoraj, bo jutro wyjeżdżasz za granicę, to dzięki temu będziesz się czuć pewniej, swobodniej, bezpieczniej, bo coś już masz w zanadrzu. Masz takiego asa w rękawie. Jeżeli ten materiał Ci się podobał, to ja tylko przypominam, mam tego znacznie więcej. Koniecznie przetestuj Enlinado, 500 zwrotów. Dzięki temu nadrobisz swój angielski, dzięki temu rozpędzisz się, jeżeli zaczynasz z angielskim od pewnego niekomunikatywnego jeszcze poziomu. To będzie rozwiązanie dla Ciebie. Koniecznie sprawdź prezentację, a jeżeli materiał Ci się podobał, to ja tylko przypominam, będzie mi miło, jeżeli pozostawisz coś po sobie. Pozdrawiam Cię serdecznie, do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!